Razem ze mną, moi drodzy, zespół Lady Pank. Witam panowie, dobry wieczór, dzień dobry.
Cześć, dobry wieczór.
Powiedzcie mi, dlaczego Polonia Music Festival to jest wyjątkowy festiwal? Dlaczego?
Dlatego, że ludzie są stęsknieni tutaj polskiej muzyki, tak mi się wydaje, i przychodzą po prostu z wielką energią.
Tak się wydaje, tylko tak jest.
Tak jest, i przychodzą z wielką energią, z wielkim sercem i z tęsknotą.
Ja ci powiem taką rzecz, że dzień przed wyjazdem napisała do mnie SMS-a Iza Trojanowska, która była tu u swojej rodziny w Niemczech i powiedziała, że strasznie ludzie za nami tęsknią i chcieliby, żebyśmy jak najczęściej przyjeżdżali, <laughs> więc prawdopodobnie musicie zrobić koncert w przyszłym roku.
Będzie na pewno, ale na czym polega różnica pomiędzy publicznością w Polsce a tutaj w Niemczech? Polonia.
To nie jest...
Częściej używają wyrazów takich rozbudowanych, dłuższych i brzmiących po niemiecku.
Ja nie odczuwam w ogóle takiej różnicy. Po prostu ludzie są ludzie. Jak mają ochotę, to się bawią, śpiewają, znają wszystkie piosenki. Tak podobnie jak w Polsce, więc ja nie widzę tu różnicy.
Dobrze, panowie.
Ja widzę trochę naprawdę, bo ludzie są stęsknieni za Polską i wydaje mi się, że jak zespoły z Polski przyjeżdżają, to mają jakby taką bliskość tego, co się dzieje u nas w Polsce.
Jest różnica, bo ja to też widzę za sceną, jak publiczność reaguje, ale jakbyście mieli podsumować w jednym zdaniu, dlaczego warto przybywać na Polonia Music Festival?
Bo jest dużo dobrej muzyki.
Było o publiczności, teraz o festiwalu.
No, na festiwalu pojawia się dużo fantastycznych artystów, w związku z tym pojawiają się też fantastyczni ludzie.
A i publiczność dopisuje, jest znakomicie, zapraszamy za rok. Słyszeliśmy, że jesteśmy zaproszeni, więc bardzo chętnie tutaj do was przyjedziemy.
Przybędziemy, ale przybędziemy sami, tak? Żebyśmy sami mogli zagrać cały koncert jako Lady Pank.
Koniec, kropka, dziękuję, dobranoc, to było tyle.